No siema, siema.
Siema.
Dzień dobry. Chociaż nie wiem, czy taki dobry. Miały być ryby, a jest...
Laweta.
No, laweta. Czekamy na lawetę. Bo rozwaliłem miskę olejową, cały olej mi wymiękł, wyciekł. A już byliśmy nad samym Krzczeniem i zobaczyliśmy ślad. Gdzieś tu na tych kamieniach rozwaliłem miskę i czekamy na lawetę. A to już drugi raz, nie?
No pierwszym razem to była na Wisłę, no.
Na Wisłę jechaliśmy pierwszym razem. I też 1,5 kilometra od Wisły wymiękł samochód. I też żeśmy nie dojechali.
No niestety, jakoś tak pechowo nam się te wyjazdy ostatnio zdarzają.
No siema, siema, nowy samochód. Nowe miejsce i nowa taktyka. To znaczy trochę będzie głośno. Uderzamy w miejscowości Łańcuchów tym razem. Spinningiem. Z buta będziemy chodzić. Wieczorne polowanie, może uda nam się coś wyhaczyć, więc szybko, szybko, bo szkoda czasu. O, tu jest taki dół. Zjedzą nas te komary tutaj. No. Fu, Boże, ile tu komarów.
Kurwa, spierdalam. Nie masz nic przeciwko komarom?
Nic, właśnie wszystko zostało kurwa w tym.
Ja mam w samochodzie. Kurwa. Fu. Nie, ja stąd idę, kurwa, zjedzą mnie. Mam całą twarz podziebaną. Nie wytrzymam. Wymiękłem, tyle komarów. Czy w życiu nie widziałem tylu komarów. Wszędzie one są, na buzi, na szyi. No i rzut i ryba. Rzut, będzie rzut i ryba. My też mamy na 4 napęd. Nieźle rozjeżdżony. Którędy ty prowadzisz? Tu znowu więcej komarów. Tam było mniej. Widoki piękne, ale ryb nie ma. A może co? Ładna rzeka, ale niezbyt rybna. Plecy mnie bolą już. Zdecydowanie wolę łowić z pontonu.
No witamy. Znowu dzisiaj wędkowanie.
Jak widać, samochód naprawiony. Wracamy w to samo miejsce wyrównać rachunki, bo mamy niedokończone sprawy na tym krzczeniu całym.
No zobaczymy, jak to dzisiaj wyjdzie.
Dobra, wskakujemy w kalosze i do dzieła. Chciałem wam pokazać jeszcze, jaki sąsiad ma akumulator złożony z ogniw. Ile tu masz amperów, mówisz? Amperogodzin?
Tu jest amperaż 100 amperów.
100 amperów?
100 amperów, 175 amperogodzin.
175 amperogodzin.
I taki akumulator normalnie żelowy by ważył ze 40 kg, nie?
No, normalny tak. 120 waży około 400 kg.
A ten jest leciutki.
12 kg.
Zobaczymy, pokażę wam, ile waży.
Około 12 kg.
No u mnie pokazuje 14.
No, to chyba z tego.
Nie wiem jak wy, ale ja mam problem z zatokami. I sobie zaopatrzyłem się w Decathlonie taką kominiarkę. Kurwa, ciasno. Elegancko chroni zatoki. Także można się ubrać i bezpiecznie łowić. Zdrowie jest najważniejsze. O, i elegancko, ciepło mi. Słuchajcie. Wiatr mi nie straszny. Ja mam ucho zapalne i w ogóle problem z zatokami. Także jedyny ratunek, a łowić muszę, bo się uduszę. To kurde taka sprawa. Super. No i dobra, jedziemy.
No to masz pod tym.
Teraz ja kieruję.
Teraz ty kieruj.
Na pewne miejsce. No na razie nic się nie wydarzyło, godzina koło 10 jest. Idziemy coś zjeść, bo żeśmy zmarzli. Także zagrzejemy sobie zupkę.
Bida z nędzą.
Standardowo nasze ulubione flaki z Biedronki. No godzina 12 chyba dochodzi. 12 dochodzi, my się zwijamy. Pokonała nas pogoda. Brań nie było w ogóle. Chciałem wam pokazać rybki, ale dzisiaj nie wyszło niestety. Mimo że nie odpuściliśmy temu krzczeniu.
Po ostatnim.
To się nie udało. Nie udało. No ale to nie ma ryby na święta, także będzie sklepowa. Może jeszcze się zobaczymy przed nowym sezonem. O, dzień dobry, dzień dobry.
Hej.
Witamy Was w kolejnym wypadzie wędkarskim. Mimo ostatnich wojaży, przygód i niepowodzeń, dalej się nie poddajemy.
Tak.
No i wyruszamy znowu na ten krzczeń.
Nie darujemy.
Nie darujemy. Po tylu stratach mam nadzieję, że w końcu jakąś rybę na święta da się złapać. Chociaż sąsiad już był ostatnio beze mnie, nawet nie powiedział, że jedzie na ryby. Na rzece był i złapał suma. Gdzieś tu wam wkleję zdjęcie, jak pozwoli. 150 cm. Także gul mi skoczył. Dzisiaj mamy 28 listopad.
8.
Już jak dzisiaj się tfu tfu nic nie złapie, to ja już się poddaję. Chociaż dzisiaj jeszcze się nie poddaję. No chyba że zmienię zdanie, ale to chyba to będzie już.
No chyba, że będziesz chciał w następnym tygodniu pojechać, ale to nie wiem, czy w sobotę albo w niedzielę na rzekę z nami. Będzie nas jechało może trzech, to jedno miejsce mogę dla ciebie zaklepać.
No to zastanowię się.
Bo pogoda jeszcze podobno ma coś tam być, no nie? W następnym tygodniu, więc zobaczymy, no jak to wszystko wyjdzie.
No, że ciepło się dzisiaj ubieramy.
Będziemy...
Niby miało być 5-7 stopni, ale dzisiaj rano patrzyłem, że maksymalnie 5. Tu nad wodą to będzie odczuwalne tam 0.
No.
Ale mam nowe spodnie z Decathlona, będę próbował, wypróbowywał, testował. Czy będzie mi ciepło, czy nie. Kominiarka jest. Ale że zimno na mnie strasznie.
Także tak.
To do zoba nad wodą.
No hej.
Nie no, teraz to powiem wam, że jest mi ciepło. Eleganckie spodenki, kurteczka. Nie lecimy. A jeszcze wam zapomniałem powiedzieć, co dzisiaj testujemy?
Nowy silnik.
Powiedz coś o tym silniku.
To jest Haibo M150. Oczywiście to jest w tym momencie jest dla mnie nowy, a kupiłem go używanego. No, ludzie cenią ten silnik ze względu na to, że jest bardzo oszczędny, dosyć dużej mocy. Uciągowej oczywiście, tych LBS-ów ma trochę. No jak na 12 V i za 1600 zł nowy, czy tam 1700. Zależy w którym sklepie. Więc no na razie pierwsze pływanie, pierwsze metry. Więc no ja na razie o nim nic nie mogę powiedzieć, a opinie są dosyć dobre o tym silniku, więc
No to przypierdziel może.
odkręcona maneta do końca.
No jeszcze nie widziałem, żeby tak elektryczny silnik mielił wodę.
O, to jest lepsze.
Dobra, byliśmy tu na płytkiej wodzie, w tych trzcinach wszystkich. Żeśmy obłowili.
I nic się nie dzieje.
Jest prawie południe dochodzi i nic. No i jedziemy szukać dalej ryby gdzieś na głębszej wodzie czy coś. No jest po 14 i powiem wam słabo. Nic, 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 totalnie nic. Spłynęliśmy teraz
Papuch.
na papu, coś ciepłego zjeść. Ale kiepsko to widzę. Uderzymy jeszcze raz i opływaliśmy całą wodę. Wszystkie to krzaki. Tam naokoło pod brzegiem spłynęliśmy tamtędy. Nic. Na echosondzie pustynia. Powiem wam, że to lipa ten krzczeń.
Chyba tak. To jest chlebek, panie.
Ja się poddaję.
Ja mam dość.
Jakby były ryby, to byśmy pokazywali wam ryby. Mimo szczerych chęci to się nie udało.
Wyjazd był, ryby brak.
Ja się poddaję. Już moja noga i mój ponton więcej na krzczeniu nie zagości.
Ja tym bardziej.
Nie pokazywaliśmy wam, bo już składaliśmy się jak było ciemno w zasadzie. To nic by nie było widać.
No. Następny wyjazd na pewno nie na Krzczeń. Może w następnym sezonie może jakiś dratów będziemy zaliczać albo coś. Tam zawsze można chociaż na Federa, na Karpiówkę pojechać.
Było widać.
Nie no, tam z tego, co wędkarze mówili, jeździli, to łapałeś leszcza, a brały karpie. Znaczy karpiki, no nie?
No tak.
Więc coś tam się z tego dzieje, będzie działo kiedyś tam.
No i nie wiem, na ten sezon to ja chyba zamykam sezon.
To nie jedzie z nami jeszcze na Wieprz?
Chyba że pojadę z wami na Wieprz. Może być tylko lepiej, bo gorzej chyba już nie może być. Nie? Ciao.
Ciao.